Siemanko, witam w ten piękny słoneczny dzień. Wiosna coraz bliżej, ale dzisiaj nie o pogodzie. Dzisiaj krótkie podsumowanie ostatniego rajdu i błędów, jakie popełniłem. Pierwszy błąd to oczywiście niesprawdzenie trasy. Tutaj dałem dupy, olałem temat. Pomyślałem sobie, przecież to tylko sto kilometrów i to jeszcze tutaj w moich okolicach. Takie rajdy charytatywne zazwyczaj są pooznaczane, więc nie ma opcji, żeby się zgubić. Na każdym skrzyżowaniu stoi ktoś z flagą i pokazuje, gdzie macie jechać. No ale tu nie o to chodzi, że się pogubiłem. Tylko nie sprawdziłem, ile i gdzie będą postoje. Do tej pory na wszystkich takich stukilometrowych rajdach, w jakich brałem udział, były dwa przystanki na czterdziestu i sześćdziesięciu kilometrach. No i tym razem założyłem, że będzie tak samo. Pożywne śniadanko na chacie, dwa kubusie w kieszeń. Mówię, do pierwszego przystanku wystarczy. No i się zdziwiłem. Jadę tak sobie jadę. Kubusie już dawno zjedzone. Śniadanko spalone. A przystanku nie ma. No i co jest grane? I co się okazało? Jeszcze jak debil trochę przycisnąłem, ale to o tym później. Okazało się, że jest tylko jeden przystanek na sześćdziesiątym kilometrze. Więc pamiętajcie, sprawdzajcie trasę, jak gdzieś jedziecie w jakichś rajdach, bo można się zdziwić. Spalicie się i można nawet nie dojechać do tego pit stopu. A potem jak już dojechałem na ten postój, to zacząłem wrzucać w siebie żarcie jak jakiś idiota po prostu. Wiecie, wszystko na stole, jakieś paszteciki na ciepło, kanapki, ciastka, żelki, banany. Nażarłem się, jakbym tydzień nie jadł. I potem jak znowu ruszyłem w trasę, to przez pierwsze piętnaście minut to myślałem, że już odpuszczę sobie jazdę.
No i kolejny popełniony błąd to oczywiście prędkość. Kawka musi być. Tak jak początek rajdu zacząłem spokojnie i nawet sam o tym wspomniałem, żeby się tylko nie odpalić. No to oczywiście się odpaliłem. Może pierwsze dwadzieścia kilometrów było luźnych, a potem jak się odłączyłem od tej pierwszej grupki, z którą jechałem, no to po pedałach i ogień. Tym bardziej, że nadal byłem przekonany, że za chwilę będzie postój. No i tak przez chwilę jechałem sobie sam, a potem na jakieś może piętnaście kilometrów przed postojem dojechał do mnie jakiś typek i siedział mi na kole. No to co zrobisz? Przecież nie dasz się wyprzedzić, tylko będziesz cisnął. I prowadził gościa, nie? Po postoju znowu chwilę jechałem sam, na żarty po brzegi, więc ledwo kręciłem. No ale za jakiś czas dogoniła mnie grupka. No i jechałem już, nie wiem, tam chyba z dziesięć osób nas było. Podczepiłem się do nich, no bo w grupie się trochę raźniej jedzie. Aczkolwiek jak już jedziesz w grupie, to chcesz się utrzymać w niej, więc jednak trochę też musisz cisnąć. Ale z nimi już dojechałem na samą metę. W każdym razie trzy podstawowe błędy. Niesprawdzenie trasy, złe zagospodarowanie jedzeniem, no i prędkość. No ale człowiek całe życie się uczy. Kolejny rajd, kolejne doświadczenia. Teraz już wiem, że lepiej zabrać sobie żarcie nawet na zapas, a nie liczyć na to, że uzupełnię go sobie na postoju i chillować. To nie są mistrzostwa świata, tym bardziej, że sobie nagrywam filmik po drodze, więc może powinienem się częściej gdzieś zatrzymywać, robić jakieś fajne ujęcia. No ale to tak trochę działa, no jak już jadę, to chcę jechać i chcę dojechać. I takie ciężkie to trochę jest, pogodzić to i nagrywanie, i przejazd. A na zakończenie chciałem jeszcze dodać, bo wszyscy czekacie na to, obiecałem, że dam sobie czas do kwietnia z nowym rowerem. Także mamy kwiecień. Podjąłem decyzję w sprawie nowego roweru, zamówiłem nową ramę i będę składał go sam. Co to będzie za rower? No o tym dowiecie się, jak już go złożę. Chwilę to pewnie potrwa, zanim wszystkie części przyjdą, bo nie zamawiałem wszystkiego na raz, wiadomo. Szukam w różnych sklepach różnych części, żeby to wyszło jak najtaniej, więc te przesyłki będą po prostu w różnych terminach.
No ale na pewno jak już go złożę, to się pochwalę. Pewnie będzie nagrywka z tego, jak go w ogóle składam. No i to by było na tyle. Dopijam kawkę, zawijam na chatę, montować te wypociny. Trzymajcie się, zdrowi cali. Miłego.